O!
Zobacz, dziesięć razy szansa na huge peta.
O! O! Nie gadaj! Nie gadaj!
Titanic, Titanic.
Jest! Dzień dobry widzowie, tepło mnie w inne miejsce, bo nie jestem u siebie, włamałem się do pokoju mojej dziewczyny, żeby nagrać specjalnie dla was odcinek z nowego update'u w Pet Simulator. Dlatego dzień dobry, witam serdecznie, zostawcie lajka, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Jeśli chcecie dostać tego peta w jumpingu, a tego peta w Pet Simulatorze, to potrzebuję waszego niku. Dlatego we, zostaw tam suba, lajka, komentarz ze swoim nickiem, a my widzowie dzisiaj zareagujemy sobie na nową aktualizację i trochę pogadamy, wydamy pewnie trochę robuxów. Już widzę, co tutaj się dzieje i ja wiem, że wy lubicie moje reakcje, dlatego będę nagrywał cały czas te reakcje z tych update'ów, bo, bo czemu, czemu by tego nie robić? Dobra widzowie, mamy tak: Cinco de Mayo, Pinata Event, Pinato Pets, Pinato Eggs, Evolve Machine, Evolve Machine Huges, Evolve Enchant, Huge Etron Event Pet, Huge Etron Event, New Scavenger Egg, Fruit Mastery, Fruit Achievement, Voting Sign. Jezus Maria, ile rzeczy! Masakra widzowie, ile rzeczy. Tak czy jak widzowie, załóżmy sobie w takim razie nasze jakieś petki, zaraz sobie pójdziemy, wszystko zgarniemy. A peta, jeśli chcecie zgarnąć, to widzowie tego tutaj Huge Rainbow Slime'a sobie możecie zdobyć. Właśnie wystarczy subować, lajkować i se wszystko macie i jest git wtedy. Dobra, generalnie widzowie to musimy założyć jakieś pety sobie. E, ja myślę, że najlepszą opcją byłoby ogólnie założenie sobie tych tutaj i generalnie jeszcze zjechanie sobie tutaj w dół. Wszystkie huge pety widzowie mi zniknęły, więc ja może po prostu będę sobie brał te. Skoro i tak one mają lepsze statystyki niż prawdopodobnie tamte moje ekskluzywy, to myślę, że to jest dosyć spoko opcja. No i generalnie widzowie, co? Co tu się dzieje w ogóle? Mamy normalnie, wszystko jest meksykańskie widzowie. Ale co, czy się ziemia trzęsie? Co jest grane w ogóle? dziesięć x huge chance. Co to jest w ogóle? Bo tu się piniata respi i tutaj mamy szansę na tą piniatę widzowie. Yo, to jest mocne. A zobaczmy do sklepu widzowie w takim razie. Czy mamy? Nie, no nie mamy nowych jajek widzowie. Nie mamy nowych jajek, ale widzowie. Co? Dobra widzowie, jesteśmy z powrotem. Ogólnie mam dla was pewne wyzwanie, bo pewną rzecz zauważyłem. dziesięć tysięcy lajków pod tym filmem widzowie i kupujemy ten pakiet, czyli sto jajek za trzydzieści dwa tysiące robuxów. Dlatego widzowie zostawiajcie, a my tymczasem kupujemy sobie za trzy tysiące dwieście robuxów tutaj dziesięć jajeczek. No i sobie je zaraz otworzymy. Zapytacie się, Filipku, ale po co ci te jaja? Nie, nie, nie wiem, może dlatego widzowie, że trzeba tutaj sprawdzić nowe eventowe Huge Etron. A nie, bo to jest Evolve! You don't have any compatible pets. Okej, czyli tutaj mamy do evolvowania widzowie. Tutaj po prostu tworzymy sobie te nowe huge, które w tym momencie się wam wyświetlają na ekranie. To jest mega spoko opcja. A tutaj mamy tego nowego Huge Etrona, więc generalnie no tutaj to właśnie tak sobie wygląda. Ty, nowe jajo! Jaki <laughs> Sombrero Cat! Ej, chodź, otworzymy sobie razem jaja za bobuksy. Witam serdecznie, witam serdecznie.
Siema widzowie. Witam w moim pokoju. Dajcie znać w komentarzach, jak się wam w ogóle podoba.
Dobra, dawaj, otwieraj jaja.
Dobra, lecimy.
Dawaj trzy od razu.
Dobra.
I uwaga.
Trzeba naciskać, trzeba naciskać.
To naciskanie nic nie daje.
A.
No nie, no nie widać nic. Aaaa.
A.
I tak będą na przerobienie.
Ej, ale one są wszystkie teraz takie ładne.
I bezużyteczne. Otwórz piniatę.
Trochę tak. O!
Boom! Sombrero. O kurde, piniata cat. Ej, jakie ładne są te pety w ogóle.
Bardzo ładne są.
Naprawdę są niesamowite. Dobra, ej, dalej, dawaj, dalej, dawaj, dalej.
Teraz na pewno będzie huge.
No nie będzie, nie będzie, no nie będzie, nie będzie, bo ja nie mam farta zupełnie na huge w ogóle.
Zobaczysz, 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 zobaczysz.
No i widzisz?
Mm, dobra, patrz, tutaj na tym...
Ja... Ty, Rainbow! Rainbow Amethyst Dragon!
O!
Ej, nice!
Więc nie jest źle. Przy tym znaku, jak się na niego stanie, to jest dziesięć razy szansa na huge peta. Mówię ci.
Ej, bez kitu, no, dawaj. Dobra, dawaj.
Dobra, i zobacz, zobacz teraz, zobacz, co się dzieje. Zobacz, dziesięć razy szansa na huge peta.
O!
A!
O! O! No! Nie gadaj, nie gadaj! O! O! Dobra, jest huge!
Titanic, Titanic, Titanic.
Jest! Nie! Nice! Dziękuję!
Mówiła, mówiła.
Huge Redstone Cat! Nice!
Zadziałało.
Zadziałało!
Zadziałało normalnie.
Dobra, idziemy za ciosem. A nie, dobra, nie mam bobuksów już.
Ojoj, ojoj.
Dobra, nie, nieważne, widzowie, zostawcie lajki, to kupimy ten pakiet. Zrobimy razem z opening tego.
Tak, możemy zrobić razem.
Dobra, ej, to robimy to, widzowie. Jest! Ale mega, ej! Yo, to jest, ale ten huge jest ładny w ogóle.
No, zobacz, ile jest ich na świecie.
No właśnie nie widać niestety, więc y, możliwe...
Oj, a jeśli jest pierwszy?
No właśnie nie, raczej pierwszy nie jest, ale myślę, że to jest rzadko, bo chyba dopiero widać po paru nastu, więc możliwe, że jestem jedną z niewielu osób, którego ma.
Okej. Jakiś dziewiąty może?
Dobra, otwieram teraz ja. I teraz mi nic nie dropi, nie? Patrz. No i właśnie, i tak to właśnie wygląda. No, taki zwyczajny.
O, chyba taki zwyczajny. No.
Ale dobra, zobaczmy tylko na szybko, co tutaj widzowie wysłali. O Jezus, to...
O.
No bo tutaj widzowie mnie trolują.
O nie.
Nie, kurka Mogus, słuchaj, generalnie poradnik widzowie, jak dostać bana.
Wow.
Print screen. No i widzowie, ten użytkownik zostanie, że tak powiem, tutaj niestety, ale zablokowany przeze mnie.
Nie fajnie, nie fajnie.
Ale dzięki za diaksy, wariacie, mam nadzieję, że miło ci dzień mija. No i dobra, co mamy z nowości jeszcze? Słuchaj, mamy nową maestrię, Fruit Mastery. I teraz twoje owoce działają dwadzieścia procent dłużej, albo pięćdziesiąt procent, albo generalnie to więcej dostajesz za nie. Bo słodycze działają, wiesz, w jaki sposób, nie?
Słodycze czy owoce?
Znaczy, Jezu, owoce, co ja gadam, jakie słodycze?
Różne działają w różne chyba, nie? Że na przykład pomarańcze na diamenty i tak dalej.
Tak, tak, tak. No właśnie, i właśnie to teraz tak wygląda, że tutaj normalnie będziesz miała za zbijanie tych owocków, dostajesz coraz więcej leveli i ogólnie jest coraz to potężniej. To ciekawe w ogóle, widzę, że teraz mamy tak, tutaj mamy oczywiście Kawaii World, no i tutaj prawdopodobnie będziemy mieli te piniaty, co nie? Znaczy tak mi się wydaje, że te piniaty, tak, te piniaty są dosłownie wszędzie, więc możliwe, że one będą dostosowane damage'em w ogóle do, wiesz, ile tych piniat jest w ogóle, nie?
Mhm. Bardzo dużo. Fajnie, że są po całej mapie.
Me- mega ich dużo jest.
Jest jakiś quest na nie?
Wiesz co, wydaje mi się, że nie ma, ale ogólnie widzę, że fajne dropy są z nich.
Okej.
Tutaj sobie owocka rozwalimy. Bij, wariacie, bij. Dobra. I powiem ci tak, bo generalnie z tych piniat bardzo fajne petki dropią z tego, co się tutaj orientuję. Więc w sumie, ej, ale w ogóle ja mam wrażenie, że jakieś dropy są teraz podkręcone, tak szczerze, nie?
Mhm.
W sensie, serio, tak mi się...
A nie było napisane?
No właśnie nie, nie było nic napisane, ale dobra, zaraz zobaczymy, widzowie.
Czy ogłoszenie? Okej.
Ja jestem ciekawy w ogóle. Dobra, możliwe, że tutaj w tym miejscu te piniaty po prostu dropią nam tylko i wyłącznie jakby wiesz, woreczki z kasą i tak dalej.
No, niestety.
A Jezu, już myślałem, że dostałem jakiegoś peta powalonego, nie? Ale no okazuje się, że chyba jednak nie. Ale to dosyć spoko, bo one bardzo dużo generują w ogóle kasy. Nie wiem, czy zwracasz uwagę. O! Okej, dobra, czyli...
Ile one mają w ogóle damage'a?
No właśnie, sprawdzimy, co?
No, sprawdzamy na pewno.
Sprawdzamy. Epicki to jest pies. Widzisz, widzisz go gdzieś?
Pod eksplozywami chyba będzie, nie?
No, o!
O, kolejny. O, rare.
Rare. Ej, kurde, ej, spoko to jest! To jest dobry event. Tutaj są te rainbowy, tutaj są zwykłe.
O, jest.
Tu jest Rainbow Pinata Cat, ale my to zdobyliśmy już dawno temu chyba.
Ale to jest rare.
Jezu, dobra, my patrzymy za petem, co nie? A ja mam le...
Biedny. Mam nadzieję, że jeszcze będzie żyć.
Jaki... Ja nie mogę, nie wierzę po prostu, co ja robię ze swoim życiem. Dobra, otwieramy kolejną piniatkę, uwaga.
O!
Uuu, znowu te rare'y.
Kurde.
Ale to jest dobry event, widzowie, żeby sobie grać. Jak ktoś nie ma dobrych petów, co nie? To myślę, że to jest mega spoko opcja.
Można sobie nafarmić, no.
Może, tak, można sobie totalnie nafarmić. Ile z tego w ogóle dropów jest? To jest masakra jakaś. Strasznie dużo dropi teraz tutaj. W ogóle mega łatwo się rozwala. I zaraz będzie Scavenger Egg Hunt. I event właśnie na piniatę w ogóle też będzie taką ogromną piniatę. Więc jestem ciekawy. Dobra, i mamy epickiego psa, który jest golden.
Golden w dodatku, no.
Tu jest jeden Q. Ej, to czekaj, czyli Rainbow miałby trzy Q około, a Dark Matter by miał około piętnastu Q, wychodzi na to. Tak mi się wydaje, a to jest, ale to jest epic.
To chyba i tak nie będzie.
A tutaj widzisz, a to są mythicale, więc legendarka może być taka jak tamte, mifik, jak tamte mythicale.
Pikale, okej.
No widzowie, myślę, że jest spoko, jest.
Ciekawe, czy dropią też pikale.
Jest, jest potencjał. No, ja myślę, że mythicale na pewno są, tylko jest giga ciężko je gdzieś tam dropnąć. Ja jestem ciekawy tej piniaty, bo bardzo chciałbym ją ogólnie zdobyć. W ogóle ludzie spekulowali, że to będą pety, a chyba to nie... W ogóle czekaj, to, to się rozwala i to się, roz...
To się rozwala, no.
i się wykrzywia.
To jest mega fajne.
Dobra, uwaga. No nie, no dobra, padają nam jakieś tutaj te rery i tak dalej. No ale dobra.
Właśnie, co tam jest na górze? Ty masz to kupione?
Nie, nie mam kupionego chyba. Co tutaj jest? Nawet nie było mnie tutaj nigdy. Co to jest?
Ja też. O, nie było mnie stać.
A, no po prostu, po prostu tu jest skrzynka. Wydałem, wydałem pieniądze i tutaj macie, tutaj jest takie jajo, ale to już pewnie wszyscy wiedzą.
Dojo.
Dobra, ale czego my nie wiemy? My nie wiemy, co jest tutaj, w tym miejscu mianowicie. A za trzydzieści pięć minut. Dobra, to się nie chce tyle czekać tutaj na to. Dobra, ale z ciekawych rzeczy. Tutaj na V I P nie mamy w sumie nic, poza tym, że dropią nam tutaj też piniaty i w sumie to, to tyle. Co? Co? Co?
O nie.
Czy ty to widzisz? A ja usunąłem ich dosłownie dwa ekwipunki. Yo!
Jo, nie.
Yo! Co to ma być? Ja nie mogę. Patrz, patrz.
Ja. Ja nie usuwałam ich, więc mam ich dużo.
Ja... Widzowie, wysyłajcie...
Let's go!
Wysyłajcie mi safari katy, widzowie. Jednak wysyłajcie mi safari katy.
A ja się śmiałam z widzów, że mi wysyłają.
Ja...
Wiesz, ile oni teraz będą warte?
No...
Ja cię kręcę.
Ja, ej, szczerze, to jest straszne, co się stało. Dobra, konwertujemy, widzowie, konwertujemy. Zaraz będziemy nowe jajka otwierać, co ty na to? Widzowie, taki mocny odcinek, ja myślę, że serio dużo lajków, widzowie, i będziemy sobie robić jeszcze mocniejszy z otwierania, no, dużej ilości jajek za bobuksy. Może zrobimy sobie bitkę z kimś. Ile tego jest? Wreszcie to ma sens w ogóle robić z tym cokolwiek. Boże, świnie, Boże, ile ja tego wywalałem. Konwertujemy.
Bam! A i w ogóle widzowie, ja bym tylko pragnął przypomnieć jeszcze o tym, że w Jumping Pet Simulator w tym momencie macie auto jumpa i se skaczecie sami, macie też trade'y, więc w sumie jak chcecie wygrać tamtego peta, o którym mówiłem na początku, to polecam nowe krainy. Jak ci się podoba nowy update?
Bardzo fajnie się gra, naprawdę bardzo fajnie się gra.
Bardzo fajnie, więc widzowie, link oczywiście macie w opisie, korzystajcie, bo mega mocny update wleciał. Ale nieistotne jest to na razie, istotne jest to, co będzie w tych jajkach.
Idź na znak!
Idź na znak.
Oczywiście!
Dobra, a co mamy? Bez jaj!
Ja.
Yo, jakie... Ja nie mogę.
Nie, no to jest kupa, a nie jajko. Po prostu eventowe pety mają swoje osobne jajko, a nie, że mają huge.
Ale kloc.
No to jest kloc jednak, to nie, to my inaczej myśleliśmy.
Dobra, po jednym jajku otwieramy, widzowie. Uwaga, widzowie, otwieramy najnowsze jajka. trzy, dwa, jeden. No, to niezły kot z gumą balonową. Dawaj, teraz ty.
Dobra, ja mam szczęście do tego, zobaczysz.
Jak dropniesz huge'a, to ci go dam.
Dobra. O nie, <laughs> będzie gorszy.
<laughs>
Cool corgi, super.
Mega. Zobaczmy, ile przerobienie ich kosztuje. I one mają po jednym pół, ten ma dwa, twój ma dwa.
Ja, dobra, nie.
Ale to jest podłe.
Aczkolwiek wydaje mi się, że spoko, że dodali te jajka, mimo wszystko, wiesz? Bo tyle było tych eventowych petów, że ja uważam, że to jest dobra decyzja.
No. No, przynajmniej nie trzeba ich wywalać, więc tyle dobrze, tyle dobrze.
Tak, no. One były bezużyteczne po prostu.
Dobra, widzowie, więc wydaje mi się, że to by było na tyle. Wbijajcie oczywiście na kanał Shiianah Gry. Możecie jej dać suba, chociaż ma więcej ode mnie, więc myślę, że warto bardziej mi dać w tym momencie. Dzięki.
Tak, dajcie Filipkowi, żeby mnie przegonił.
Tak. Dziękuję serdecznie, widzowie, wbijajcie na Jumping Pet Simulator, nowa aktualizacja, auto jump, trade'y, wszystko. Jak chcesz takiego peta ładnego, to sobie napisz komentarz i wbij na gierkę. Link w opisie, pierwsza linijka, elo.